Dziś nietypowy ładunek, a mianowicie siano dla koni. Jestem w Arizonie. Siano będę wiózł z Arizony do Teksasu. E, dwadzieścia dwie tony, czyli na maksa mnie załadują. E, co jest ciekawe i śmieszne, dlaczego siano i dlaczego tysiąc sześćset kilometrów? Ponieważ tu w Arizonie świeci słońce prawie cały rok, jest suchy klimat. Prawdopodobnie taka uprawa siana dla koni jest tutaj e, zupełnie inna niż, niż w innych stanach, gdzie jest wilgoć, i to jest siano drogie dla koni sportowych i dla koni naprawdę drogich, a że w Teksasie jest bardzo dużo koni, są hodowle koni, dlatego e, będę to wiózł. Także zapraszam na, za, na załadunek i jedziemy z sianem. I zaczyna się ładowanie. Takie kostki duże. Tylko tam w, w tej dużej kostce są małe oczywiście. Jest bardzo fajny zapach tego siana w ogóle. Jak tutaj się stoi na tej farmie. Także nie robię dużo tych ładunków w roku, bo może dwa albo trzy. Po prostu tutaj w, w Arizonie są to tereny bardziej piaszczyste i nie ma tu za dużo ładunków. Dużo jedzie ładunków, ale stąd nie jest łatwo znaleźć coś, więc bierze się to, co jest. Czyli taki właśnie nietypowy dzisiaj. Tak jak powiedziałem, jest to przyczepa uniwersalna, więc ładunki biorę jakie tylko są możliwe i jakie tylko można załadować na przyczepę. Jest to wysoki ładunek, jak zwykle czternaście feet, czyli cztery i pół metra, około cztery i pół metra. I będą takie ustawiać klocki aż do końca przyczepy. Tam dalej ładują inne.
Następna kostka. Kolejna kostka. Oczywiście moje plandeki już są na górze, bo ten ładunek, tak jak powiedziałem, jest to drogie siano dla koni sportowych. Konie są delikatne. To siano nie może być e, mokre, nie może być jakieś, nie wiem, brudne z drogi i chcą, żeby to zaplandekować. Więc już na górze są wrzucone moje plandeki. Jak oni to wszystko ułożą, ja to będę musiał tam na górze zaplandekować. Następna kostka już jest gotowa. Kolejna kostka gotowa. Kolejna kostka. Jedzie. Widzicie, oni też to mają zaplandekowane, żeby nie zamokło, jeżeli są deszcze. Tak wygląda cały ładunek. Czyli całe pięćdziesiąt trzy fity siana. Mnie czeka praca w tej chwili, bo muszę to wszystko zaplandekować, czego nie bardzo lubię, ale no taka jest moja praca. Phoenix, Arizona.
The last day of school was the first of June. Me and Bobby watched the clock all afternoon, waiting for the bell and Missus Greer to say, have a good summer, see you next year.
That's the way to work it.
That night I couldn't sleep 'cause the very next day they started up the summertime matinee with a different movie every afternoon at the Melrose Avenue Cinema two.
Bobby rode rockets into outer space. We drove Daytona and we won the race. We shot a lot of bullets and bad guys too. At the Melrose Avenue Cinema two. Melrose Avenue Cinema two. Well, the years went by and the price went up from a couple of quarters to a couple of bucks. Bobby and his family moved away, so I found a little girl to take his place. Me and Betty saw a sheriff love scene, even saw a couple on the movie screen. John Wayne won the lady, and I did too. At the Melrose Avenue Cinema two, Melrose Avenue Cinema two.
No i jazda jest po Arizonie. Z tym sianem jadę za, przez Arizonę do końca, New Mexico i Teksas. Tylko trzy stany. I te trzy stany muszę przejechać do miejsca docelowego, do Teksasu. Sama Arizona, mi się wydaje, że to są piaski. Jakieś tu chaszcze rosną. Niezbyt wysokie te drzewa są. Temperatury tutaj dochodzą do czterdziestu pięciu stopni spokojnie, prawie codziennie. Dzisiaj jest niebo wyjątkowo tutaj zachmurzone. W sumie piaskowy teren, pustynny. I pomału będę się przedzierał przez te pagórki do Nowego Meksyku. Nowy Meksyk wygląda podobnie. Jestem na e, highwayu numer dziesięć. Jest to ostatni e, jest to ostatni jest to ostatnia autostrada na południu. Graniczy e, z Meksykiem. Drapałem się na górę i z piasku zrobiły się tutaj takie skały. To jest jakaś wysokość, bo cały czas jadę pod górę. Są to takie ciekawe kamienie, nawet dosyć podobają mi się. Poukładane, jakby je ktoś poukładał.
Fajnie to wygląda. Jedzie się takimi właśnie skałami. W zasadzie kamieniami. To tak wygląda, aby kamienie były porozrzucane. Bardzo fajnie to wygląda. Wygląda, jakby ktoś narzucał tych kamieni. Nie wiem, czy to kamera tak pokaże, ale mam nadzieję, że tak. Można sobie tutaj zaparkować na takiej resterii, w takich właśnie klimatach fajnych. Są tu normalnie ubikacje, trawa, można pochodzić, pospacerować dookoła tych gór. Taka dosyć ciekawa i fajna resteria. Jest ich dużo w Ameryce, także wrócimy jeszcze do tych resterii, ja wam opowiem, o co w nich chodzi. Tu już Nowy Meksyk. Z Arizony wjechałem do Nowego Meksyku. Nowy Meksyk jest bardziej płaski.
Następny stan to Teksas. Jak powiedziałem, jestem na I dziesięć freeway prowadzący z Los Angeles z Kalifornii do Jacksonville, Floryda. Jest to freeway, na którym jest cały rok praktycznie ciepło. Jadę wzdłuż meksykańskiej granicy, bardzo blisko jest meksykańska granica, rzut beretem.
Waiting for the bell and Missus Greer to say, have a good summer, see you next year. That night I couldn't sleep, 'cause the very next day they started up the summertime matinees with a different movie every afternoon at the Melrose Avenue Cinema two. Me and Bobby rode rockets into outer space. We drove Daytona and we won the race. We shot a lot of bullets and bad guys too. At the Melrose Avenue Cinema two. Melrose Avenue Cinema two. Well, the years went by and the price went up from a couple of quarters to a couple of bucks.
El Paso.
Bobby and his family moved away, so I found a little girl to take his place.
Przejeżdżam.
Me and Betty saw a share of love scene, even saw a couple on the movie screen. John Wayne won the lady, and I did too.